Co ty chcesz zrobić? Co ty chcesz? Co ty?
Witamy Państwa, dobry wieczór. Naszych widzów prosić będziemy dziś o pomoc w rozwikłaniu okoliczności tajemniczej śmierci kobiety w Siemianowicach Śląskich. Kobiety, której personaliów nie udało się ustalić do dziś. Podlaska policja oczekuje z kolei na pomoc w zatrzymaniu sprawców mordu dokonanego w dwa tysiące czwartym roku w Chodorach na Podlasiu.
Dobry wieczór, Michał Fajbusiewicz, Magazyn Kryminalny dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Witam Państwa serdecznie. A rozpocząć chcę dzisiejsze wydanie od tajemniczej zbrodni, jaka wydarzyła się blisko trzy lata temu w Siemianowicach Śląskich.
dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące piątego roku wezwano straż do płonących nieużytków w Siemianowicach Śląskich.
Patrz pod nogi.
No właśnie patrzę. No nie mogę patrzeć jednocześnie w lupę i pod nogi. Czyste kości. Wszystko się wypaliło jak w piecu krematoryjnym.
Komuś bardzo zależało na tym, żebyśmy tu nic nie znaleźli.
O, bez dwóch zdań. Podpalenie. W miejscu, w którym znaleźliśmy zwłoki, wyraźnie było widać, że ktoś podsycał ogień. Pewnie naprzynosił gałęzi i pilnował, aż wszystko się ładnie spali. Ale wydaje mi się, że musiał użyć jakichś środków łatwopalnych, żeby od razu osiągnąć efekt. W każdym razie tam było ognisko pożaru, a potem ten pożar się rozprzestrzenił.
A jak pan sądzi, długo musiał być przy ogniu, zanim doprowadził ciało do takiego stanu?
Według mnie to pożar sprawcę zaskoczył. Nie spodziewał się, że tak szybko się rozprzestrzeni, no i uciekł w popłochu.
Ciekawa sugestia. Wyklucza pan sytuację, że ofiara sama zapruszyła ogień i...
Nie, nie, to niemożliwe.
To wszystko, co znaleźliśmy.
Nie wiem, czego się spodziewałem, ale to naprawdę jest bardzo niewiele. A to te skrawki to pewnie wszystko, co zostało z ubrania.
Dokładnie.
Powiedz, że można już zabrać szczątki. Może eksperci w instytucie zdołają coś ustalić na podstawie tych wypalonych kości.
Jest już coś o tym z pogorzeliska?
Chyba o tej. To była kobieta.
Mam na myśli tego kościotrupa.
Brak tkanek miękkich uniemożliwia jednoznaczne i precyzyjne określenie przyczyny śmierci. Mogła ulec zaczadzeniu, mogła zginąć od ciosu nożem, mogła utonąć, co chcecie. Jedno jest pewne, że nie rozłupano jej czaszki. A, jeszcze za życia ofiara y, uległa złamaniu nosa.
A co z uzębieniem ofiary?
Są ślady leczenia, ale wątpię, żeby cokolwiek udało się ustalić na tej podstawie. Ale mamy dokładne zdjęcia z opisem, to wszystko jest w dokumentacji.
Do dziś nie udało się ustalić, kim jest ofiara zbrodni. Ale fachowcom udało się odtworzyć wygląd zamordowanej i spalonej kobiety.
Zachowana czaszka pozwoliła ekspertom z Instytutu Medycyny Sądowej sporządzić model głowy o przypuszczalnym wyglądzie przyżyciowym. To jest zdjęcie.
Tak, wspólnie z policją, wyobraziliśmy sobie przebieg tej tragedii.
No i poszło.
No co miało nie iść?
Już mówię, że poszło.
W tym samym czasie
Słyszy pani? Znowu ją tłucze. Kogo? No, no tę, która z nim pije. No, a ona nawet tu nie mieszka. Czasem przyłazi do niego. Czasem.
Kurwa, smaka załapałem.
No ja też. Trzeba coś skołować. Bo wiesz, ja też tu jestem, bo ja dopiero jutro odbieram.
No, żeby było się do bąbla podłączyć. Od wczoraj grzeję z tą siostrą miłosierdzia.
Tak? To ona jest tam u niego? A no tak, no tak. Trzeba coś może z Caritasu, tam wcześniej dają.
No już widzę, jak się Mietek zaprosi. Wydoi ją do czysta, zanim drzwi otworzy. E, nie, jej trzeba.
Jeszcze nas podpalą albo co? Ja jak ten łobuz zaczyna pić, to ja nie mogę zasnąć, tak się boję.
Niech pani wezwie policję.
O, ja tam nigdzie dzwonić nie będę. On jest mściwy jak rzadko kto. Jeszcze by mnie kiedy zepchnął ze schodów. I, i pani też nie radzę.
Nawet nie zamierzam.
Już poszła! Dostaniesz ode mnie, a nie pieniądze, ty! Łajzo jedna! Ty chamie, ty! Spróbuj do mnie kiedyś przyjść jeszcze! To cię tak urządzę, że z więzienia nie wyjdziesz, ty!
Ty, zobacz, siostra miłosierdzia.
Ale ją rządził.
Nas urządził. Weź to idź do niej, no spróbuj zagaić.
Co się stało?
No co się stało? No, to coś tak mi przypierdolił.
Ze schodów spadła?
No, on mi przypierdolił, co ty myślisz?
A to zawsze. Kurwa, no.
Ja tu mam gdzieś jeszcze chusteczkę, cholera.
Słuchaj. Ale wkurwiona na niego. Ale masz ma, nie chce się napić.
No, to zakład świadczy usługi dla ludności miasta, idziemy.
Grosza ode mnie nie dostanie. Łajdak jeden. Człowiek to głupi. Ja wiedziałam, że jak się napije, to będzie ode mnie szukał jeszcze. Głupi człowiek. W zeszłym miesiącu to tak mnie pchnął na szafę w sieni, że nos mi złamał. Na prześwietleniu byłam na pogotowiu. Dlatego teraz tak leci.
Daj pieniądze, to pójdę kupię.
Sama pójdę też umiem.
Gdzie będziesz taka zakrwawiona do sklepu wchodziła? No daj, ja wezmę, przecież nie ucieknę z tą flaszką.
Nie, do góry trzymaj, do góry trzymaj.
Masz? Reszta.
No, to gdzie idziemy?
Na zadupie.
To, co Państwo teraz oglądają, to tylko nasza telewizyjna hipoteza.
A. No, daj jeszcze nam drugą flaszkę.
Mm, nie.
Ma!
Mm, nie dam.
No masz.
Ale... No, no dobra. Dobra, to na jedną.
Już nie udawaj, nie udawaj, że masz tyle szmalu.
No,
No.
Daj wszystko, to ci jeszcze zatka wyślemy.
Dawaj, oj. Się, się szarpiesz, głupia.
no co?
No.
Ja ty siedź i się nie ruszaj, bo sobie drugi raz nos rozbijesz. Zaraz wracamy.
Tylko pamiętaj, macie wrócić. Czego chcesz? Nie mam pieniędzy. Zobacz, nie mam. Co tu jest? Co ty chcesz robić? Co ty chcesz?
Do dziś nie wiadomo, kto podpalił w Siemianowicach Śląskich kobietę. Co gorsza, do dziś nieznane są personalia ofiary.
Według naszych typowań jest to osoba, która zaginęła z terenu Katowic, prowadziła włóczęgowski tryb życia, no i tutaj w zasadzie podana wersja przez państwa tak wydaje się bardzo prawdopodobna, aczkolwiek nie można wykluczyć innej wersji wydarzeń.
Przez nas.
Osobę już wytypowaliśmy wcześniej na podstawie wizerunku opracowanego przez Krakowski Instytut Ekspertyz Sądowych. Natomiast od osoby, od rodziny osoby wytypowanej zostały pobrane próbki D N A, które zostały właśnie wysłane z powrotem do badań do Krakowa i oczekujemy właśnie na wyniki tej ekspertyzy, która nam w stu procentach określi, czy właśnie wytypowana osoba jest tą, którą, o, o której myślimy. Chciałbym apelować o wszystkie osoby, które cokolwiek mają, posiadają jakąś wiedzę na ten temat, aby dzwonili, podali jakieś informacje, abyśmy mogli ustalić właśnie przebieg zdarzeń, które miały miejsce w Siemianowicach w dwa tysiące piątym roku.
Podlaska policja zwróciła się do nas z prośbą o powrót do sprawy zabójstwa sześćdziesięciodziewięcioletniego Edmunda Krynickiego z Chodor. Właściciel fermy drobiu został zamordowany w dwa tysiące czwartym roku.
Dobra, Wiktor, zostaw to na razie. Popatrz, chodź tu. Znalazłem y, martwą kurę. Chodź, pójdziemy tam do tych, do kurników, zobaczymy, czy, czy więcej ich tam nie ma. Może jakaś zaraza, czy co?
Хорошо, idę.
No chodź. A, a ty, Sasza, pozbieraj te wszystkie kurczaki i to przygotuj do transportu, bo samochód zaraz przyjedzie. No.
Andrzej!
Skąd się tu wziąłeś? Przejeżdżałem tędy i wiedziałem, że właśnie tu pracujesz, więc postanowiłem cię odwiedzić. Mam prośbę, mogę się u ciebie zatrzymać tylko na dwa dni? Oczywiście, wejdź.
Jak ta kiełbaska?
Ach, moja troszkę za bardzo spalona. Mhm. Wojtek, nie masz tam mniej spalonej?
Mamo, masz dla Ani.
Daj.
No.
A jak się sprawuje ten młody, co go Zenek przysłał?
A, ty... <laughs> A, słuchaj, on się jeszcze muszę, musi dużo uczyć. Tak jest, młody jeszcze. O, ten Białorusin, ten, ten Wiktor. To jest dopiero robol. Dasz mu tam, wiesz, parę groszy, to Wiktor pierunek i robi od, od rana do nocy.
Opowiadaj, jak żyjesz?
Chрenoво.
Do dupy. A co?
Посмотри, как я живу.
Co to za życie?
Очка нет, ванны нет, двадцать грошей.
Żadnych wygód i forsa marna. Mam dosyć i jadę do domu.
Задрала. Еду домой.
Zastanów się, nieźle tu słońce, kobiety, tylko ten kutwa. Poprosi, żeby ci więcej płacił.
Идея.
To jest pomysł.
Завтра попрошу.
Jutro poproszę. A jeśli nie da?
Что не даст, бля?
Co znaczy nie da?
Если не даст, еду домой.
Nie da, to jadę do domu.
Саша! Где шеф?
Gdzie szef?
Внутри.
Wewnątrz.
Szef! Co?
Szefie, chcę więcej pieniędzy.
Я хочу больше денег.
Wiktor, co ci się we łbie pomieszało, czy co?
Ja ciężko работаю, bo odchodzę.
A no to odchodź. A proszę bardzo. Ale pamiętaj, do końca miesiąca masz tu pracować. Pozbieraj swoje manatki, wynocha!
No jak, coś taki zamyślony.
Андрей, я уже знаю, как взять.
Już wiem, skąd wziąć forsę.
Старик на днях должен собрать сто.
Stary wkrótce będzie miał sto baniek.
А я у него
Z zabiorem.
Каким хреном?
Jak?
Jeszcze nie знаю.
Jeszcze nie wiem.
Украду или убью.
Ukradnę albo zabiję.
Ты чё?
A ty co?
Рэмбо, Шварценеггер, кино просмотрелся.
Rambo! Znalazł się bohater.
Ты осторожно, просто посадят тебя на всю жизнь не будешь.
Uważaj, bo załatwisz się na całe życie. Lepiej znajdź sobie kobietę i ożeń się.
Ты лучше он себе бабу найди и женись.
Dobra.
Хорошо, хорошо. Jeszcze
Jeszcze zobaczysz.
Ile tam masz, tata?
Dychę.
No to dobra, to daj. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No jest dziewięćdziesiąt tysięcy. Dziesięciu brakuje.
No ale przecież jutro mają przyjechać po kurczaki. No sprzeda się kurczaki, dołoży się i będzie stuwa.
Dobra.
Chwilę później.
Kilka godzin później.
Szef!
Rozumiem, rozumiem. Przejmuj się. No, no więc właśnie. Mundek, jesteśmy! Aha. Dawaj mi te zakupy i zawołaj ojca. Dobrze. Tato! Boże, tato! Mamo! Tato! Jezu! Mundek! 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 Jezu, kochany!
Na Grodno?
No.
Podwieziecie?
Podwieziesz?
Конечно, дорогой.
Pewno, wsiadaj.
A czy może panie podejrzewają kogoś, kto to mógł zrobić?
Tak. Tata zatrudniał pracownika Wiktora, Białorusina. Mieszkał tutaj niedaleko w baraku, niedaleko fermy.
No i co myślisz, młody?
No, myślę, że jeżeli to Wiktor, to już dawno jest na Białorusi.
Polska milicja podejrzewa
Polska policja podejrzewa cię o zabójstwo twojego szefa.
Меня?
Mnie?
Ja... Ja nikogo nie...
Nikogo nie zabiłem.
Gospodin naczelnik.
Panie inspektorze, ja bym nawet muchy nie zabił.
Ja, ja, даже muchy by nie ubił. No,
Почему ты убежал из Польши w dzień ubójstwa?
Dlaczego uciekłeś z Polski w dzień zabójstwa?
Я испугался, что все пойдет на меня.
Przestraszyłem się, że zwalą wszystko na mnie.
To по твоему.
A kto według ciebie zabił?
Но не знаю.
Nie wiem.
Спросите Андрея.
Zapytajcie Andrzeja.
Он исчез передо мной.
On zniknął przede mną.
Андрея?
Да, Андрея.
O co chodzi? Przecież nic nie zrobiłem. Dlaczego bierzecie moje odciski? Dlaczego?
Do niedawna wydawało się, że zabójcami bądź zabójcą jest któryś z białoruskich robotników pracujących na tej fermie, bo zniknęli przecież tuż po tym zabójstwie. Natomiast rzeczywistość niedawno, to potwierdziliście, okazała się inna, ale ma związek z emisją naszego programu.
Tak, dokładnie. Po programie było kilka sygnałów, które pozwoliły nam zweryfikować te zebrane do tej pory informacje, skierować na inny trop, na inny ślad i tym nowym śladem poszliśmy. Okazuje się, że mężczyzna, który zginął, był osobą bardzo nieufną. On nie zapraszał nikogo obcego do domu, nie spraszał swoich gości, więc tam, skoro został wpuszczony ktoś do domu, to musiała być osoba, która była znana mu. Ktoś z kręgów biznesowych, jakiś znajomy, być może nawet przyjaciel. Ta osoba dokładnie orientowała się w miejscu zamieszkania, wiedziała, czego szukać, zabrała sto tysięcy złotych, wcześniej zabijając tego mężczyznę.
Czyli sugeruje pan, że sprawcą albo sprawcami jest ktoś z osób bliskich bądź bardzo bliskich i na sto procent białoruski trop, tak go nazwijmy, jest wykluczony, boście przesłuchali tych Białorusinów.
Z Białorusinami rozmawialiśmy, zweryfikowaliśmy to. Może tego wątku jeszcze nie zamykamy tak na sto procent, aczkolwiek ten trop, który wskazuje na osobę znaną, osobę bliską, tak jak pan powiedział, ten wątek jest dość wiarygodny, dość prawdziwy. I tym wątkiem musimy teraz się kierować. Każdy nawet błahy sygnał, błahe jakieś spostrzeżenie nam ułatwi pracę, bo te sto tysięcy, no ktoś musiał gdzieś je ulokować, gdzieś wydać, coś kupić, gdzieś nawet pojechać, gdzieś się zabawić. I na takie sygnały też czekamy.
Przeliczymy?
Kończymy dzisiejszy program. Kolejne nasze spotkanie dopiero za dwa tygodnie. Wtedy przedstawimy między innymi okoliczności zaginięcia, choć być może prawdopodobieństwa zabójstwa likwidatora z Wrocławia Romana Mańkowskiego.
Trzeba mu zabrać dokumenty i telefon.